Wieloletni przyjaciel jakości, Polskiej Nagrody Jakości, były wicepremier Roman Jagieliński. Ponieważ, jak żeście Państwo słyszeli, znamy już listę laureatów i nagrodzonych. Każda z tych firm, instytucji, a także osób jest osobą niezwykle zasłużoną, o bardzo dużym dorobku. Pozwoliliśmy sobie, aby nie przedłużać uroczystości. Dzisiejszy dzień jest specjalny. Informacje o nagrodzonych wyłożyć w biuletynie Komitetu Polskiej Nagrody Jakości, który był i jest do pobrania przy wejściu, także tam znajdziecie Państwo pełną informację o zasługach, osiągnięciach i efektach. Natomiast w tej chwili chciałbym poprosić o to, aby dyplom i statuetkę, która kapituła przyznała panu przewodniczącemu Komitetu Polskiej Nagrody Jakości Andrzejowi Arendarskiemu, wręczył pan premier Janusz Piechociński, pan minister Olgierd Dziekoński oraz pozostali współgospodarze, pan prezes Wojciech Hendrykowski i pani Elżbieta Kotniewska-Skoczylas. Dziękuję, proszę o zajęcie miejsc. Proszę, szanowni Państwo, jak powiedziałem na wstępie,